Łukasz Spychała, numer sto pięć.
Skąd jesteś?
Z Ostrowca Świętokrzyskiego.
O, czyli teren pagórkowaty mocno.
No, Góry Świętokrzyskie nieopodal.
Jesteś debiutantem w tego typu imprezie?
Tak, w ogóle to jest mój pierwszy jakikolwiek ultramaraton.
Jakikolwiek ultra.
Tak.
No to z grubej rury.
Wiesz co, chciałem się zapisać na Wisłę i wszedłem na te zapisy chyba o pięć minut za późno. Nie było miejsc, zobaczyłem, że są miejsca na, na Karpatie. Nie zastanawiałem się, kliknąłem, no i, i jestem, no. Ale jakieś tam doświadczenie w wypychaniu rowerów jest, ze względu na jakieś tam wypady bikepackingowe ze znajomymi, czy to na Ukrainę, czy właśnie w Beskidzie Niskim.
Aha.
Teraz trasa R dziesięć, yy, Wybrzeże Polski, także jakieś tam doświadczenie w pakowaniu, no i w wypychaniu jest.
Tylko jak widzisz ten wyścig?
Jak go widzę? Wiesz co, zacząłem w ogóle zupełnie na luzie. Spałem sobie do siódmej rano, ale tak zobaczyłem, że ci ludzie znikają o trzeciej, o czwartej. Także może by trochę ich podgonić. No i nie wiem, jak to się stało, ale po prostu teraz naginam, ile wlezie.
Przestałeś spać, tak?
Dokładnie, spanie na dziko. Miało być spanie co nocy w kwaterze. Już tam punktem głównym było wykąpanie się i wyspanie w pościeli. E, a ostatnie noce spałem w kapliczce. Wczoraj spałem.
Ale w tej Świętego Jana Pustelni nie.
Wiesz co, dziesięć minut nam zabrakło do schroniska na... Boże, co to było? Na Przehybie.
Okej.
Po prostu nasz tak deszcz złapał. Nad nami Matka Boska.
No mówię, dziesięć minut tam zabrakło, po prostu tak zaczęło lać, że nie było sensu jechać w deszcz i spaliśmy w tej kaplicy. Wczoraj też gdzieś na izbach, na dziko, jakaś świetlica, gdzieś tam altanka była i wykorzystałem to, nie zastanawiając się.
Ale masz sprzęt do spania, tak?
Wiesz co, jeśli jest gdzieś dach, to mam, bo mam materac i, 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 i śpiwór.
Okej, czyli potrzebujesz tylko dachu nad głową.
Zadaszenie.
Co, czym to się je takie ultra? Co trzeba zrobić, żeby to skończyć? No jeszcze nie skończyłeś, ale zakładam, że zaraz skończysz. I co tu jest najważniejsze?
No miejmy nadzieję. Wiesz co, wydaje mi się, e, że no wiadomo, jakąś tam e, przygotowanie fizyczne trzeba mieć, chociaż ja miałem, wydaje mi się, bardzo średnie.
Aha.
Pierwszego dnia łapały mnie takie skurcze, że w nogach po prostu leżałem na mostku, ludzie się pytali, czy coś mi się stało, a ja musiałem rozciągać po prostu mięśnie i ładować w siebie magnez i tak dalej.
Może za mało piłeś po prostu.
Wiesz co, wydaje mi się, że mega dużo piłem, nie wiem, po prostu szok chyba dla mięśni, że cały dzień y, wypych, jazda i tak dalej.
Gorąco było. Aha.
No ale tak, nóg, nogi już wszystko ok. Wydaje mi się, że, że głowa tu najbardziej jedzie. Nie wiem, ja od dłuższego czasu, wczoraj, przedwczoraj jadę sam praktycznie. Coraz mniej tych ludzi się spotyka. Nie wiem, czy właśnie tak jakbyśmy sobie razem jechali, byłoby mi łatwiej, czy jednak jak jadę sam i jestem sam ze swoimi myślami i ze swoim tempem.
No różne tutaj te szkoły są. Jedni wolą tak, drudzy wolą tak.
No wydaje mi się, że naprawdę głowa, głowa tu jedzie po prostu.
Zawrotka w Dwerniku i powrót do Ustronia, Carpatia tysiąc dwieście, co ty na to?
Nie, nie, dziękuję.
Dziękuję.
Mówię, bo już tak, były kontuzje, jakieś tam obtarta pięta, była gleba, yy, wybity palec, yy, żebro obtłuczone, bo przy glebie GoPro się wbiło. Gdzieś tam to bolało, ale to, no to boli, ale po prostu powyłączałem to ze swojej głowy.
Nie ma tego.
Nie ma, no.
A co, dzisiaj Komańcza jako cel?
No, miejmy nadzieję. Oby nie spanie kolejne na dziko w lesie.
Hm. Całe towarzystwo dzisiaj wszyscy się do Komańczy wybierają.
Tutaj mnie przeraża ten, ten las przed Komańczą jeszcze.
No ale jeszcze młoda godzina w miarę.
Tylko mi tu nie zabłądź! W lewo! W lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo. Pomachasz? Trzymaj się, do zobaczenia.